Powiem wam, że teraz boję się kupować jakikolwiek losowy owoc w Blox Frucie, żeby nie okazało się, że dostanę Kitsune. Zdaję sobie z tego sprawę, że szansa jest naprawdę bardzo, bardzo mała, ale nie chciałbym, żeby się okazało, że na przykład ja sobie teraz kupuję owoc i dostaję Kitsune. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to od prawie tygodnia prowadzę taką miniserię, w której codziennie otwieram losowy owoc, albo bardziej kupuję losowy owoc do momentu, aż nie dostanę Kitsune, który podaru-, podaruję jednemu subskrybentowi. Oczywiście trzeba subskrybować ten kanał, także jeżeli jesteś nowy i nie chcesz przegapić tego pięknego momentu, w którym na pewno kiedyś się to uda, no to zasubskrybuj em, kanał. Także dzisiaj nie kupujemy owocu, bo tak jak mówiłem, jestem przerażony po prostu na myśl o tym, jeżeli to się uda, ale mam przygotowane coś o wiele, wiele lepszego. Jeżeli chodzi o poziom na mojej True Triple Katanie, to mamy czterysta szesnasty, jeżeli chodzi o Kitsune, to mamy pięćset dwudziesty drugi, a pójdziemy sobie tutaj, ponieważ musimy zrobić parę rajdów, ponieważ potrzebuję trochę fragmentów, dokładnie trzy rajdy będę musiał zrobić i zdałem sobie sprawę, że jeszcze nie robiłem żadnego rajdu na Kitsune. Oczywiście to są te najsłabsze rajdy, czyli e, flame'owe, ale i tak może być tutaj, wiecie, mały problem, także trzeba się e, uzbroić w cierpliwość. Okej, za chwilę sobie oczywiście... Oj, chwila, bo ja tracę H P, widzicie, kompletnie o tym nie pomyślałem. Tu mam wszystko połączane. E, zostawcie jakiegoś lajka pod tym filmem, byłoby super, gdybyśmy dobili na przykład, nie wiem, siedemset lajków? sześćset, siedemset? Chciałem powiedzieć sześćset, a w ostatniej chwili powiedziałem siedemset, także zobaczymy, czy uda się po prostu to zrobić pod tym y, filmem. A co, ja wracam do robienia, znaczy wracam, <laughs> idę po prostu robić te rajdy, chociaż z drugiej strony dawno tego nie było, może też jesteście zainteresowani, jak to wygląda robienie rajdów Kitsune, czy w ogóle się da. Pewnie się da, patrząc na to, jak ja tutaj obrażenia robię, chociaż z drugiej strony, kurde, tracę dość dużo H P. Może powinienem tą true, true Triple Kataną robić i wiem, V cztery, cały, powiem wam tak, nie ma dnia, w którym nie dostaję pytania o V cztery. Flothar, kiedy V cztery? Kiedy będziesz robił w końcu tą V cztery, bo chcę zrobić też z tobą. No z tym jest problem, już tłumaczyłem parę odcinków temu, jak to wygląda, ale no na jakimś streamie pewnie się zrobi, jeżeli będę miał tam chwilę, znaczy zrobi, spróbuję się zrobić, tak, bo mo- może być tak, że po prostu się to nie uda i pierwsze morze zostało oczyszczone, a ja mogę się zmienić, czekaj, tak, mogę już się zmienić, łe, to mogę sobie bez problemu też podróżować pomiędzy tutaj tymi wyspami. Mamy jedenaście minut, zobaczymy, ile mi na jednego rajda zajdzie. Dobra, udało mi się zebrać wszystkie fragmenty, mamy ich tutaj pięć tysięcy, więc idziemy od razu robić e, kolejną rzeczą, czyli mamy e, pełnię księżyca, to jest bardzo ważne i czekałem tutaj na tym prywatnym serwerze od jednego z widzów, za co bardzo dziękuję, że mnie po prostu dodajecie do tych serwerów. Czasami z nich korzystam, jeżeli wiecie, chcę się upewnić, że ym, wykonam jakąś tam y, rzecz i nikt mi nie będzie przeszkadzał, czy tam wiecie, jedna osoba, no to z jedną osobą się tam dogadasz i tak dalej. Ale wracając do tematu, y, transformujmy się i musimy teraz podejść y, do tego grobowca i kliknąć, y, żebyśmy się pomodlili. Uwaga, czy to będzie działało? Y, o, moje modlitwy z, z, zostały wysłuchane i czy chcesz zagrać w grę? Tak, chcę zagrać w grę.
Okej. Dobra, bardzo dobrze. I teraz kolejną rzeczą jest y, zmiana naszych itemów, to jest bardzo ważne. W ogóle nagrywam to kolejnego dnia, widać oczywiście, że tam ubiór się zmienił, nieważne, nagrywam to też od rana, więc nie jestem jeszcze rozbudzony, ale y, kompletnie zapomniałem o tym, że trzeba będzie czekać po prostu na tę pełnię. Ja myślałem, że to wiecie, y, szybko po prostu y, nagram sobie taki odcinek, a tu y, jednak okazuje się, że nie za bardzo. I wzięliśmy sobie Shisui i teraz kolejną naszą rzeczą, którą musimy zrobić, i nie ukrywam, że o to się trochę mm, obawiam, jak to będzie wyglądało, muszę załatwić sześć takich zombiaków w jednym momencie, jednym kliknięciem. Nie wiem, czy to się uda, czy też nie. Mogą być tutaj problemy. Podobno, z tego co czytałem sobie właśnie poradnik do zrobienia tej misji, no to tylko tą pierwszą część, którą widzieliście, muszę zrobić podczas pełni, a reszta to już jest całkowicie losowa, w tym sensie mogę robić jak chcę i co chcę i tak dalej, i tak dalej. Więc fajnie, gdyby te wszystkie zombiaki za mną zaczęły tutaj chodzić. Cho- Okej. One, no i widzicie, już troszeczkę popsułem. Ale mam nadzieję, że może jakoś uda się to naprawić. Nie, no nie, nie mam pojęcia, jak mam to zrobić. Bo chciałem po prostu klikać, o. I już widzę, że niektóre mają troszeczkę mniej H P. Dobra, jakbym użył na przykład X-a, a, no to zadaję im takie obrażenia. Dobra, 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 dobra. No pewnie będę musiał spędzić trochę czasu, nie? Żeby to ładnie ogarnąć, bo to jest moja pierwsza próba. I widzę, że już nie... O, widzicie, jeden został pokonany, ale cała reszta ma powiedzmy bardzo zbliżoną liczbę punktów zdrowia, więc powiedzmy, że zostawię je tutaj i zlurowałbym jakiegoś szóstego. Aha, musimy poczekać, aż się po prostu zrespi. Do, obiję go do tylu H P i miejmy nadzieję, że to zadziała. No i uwaga, pyk! Aj, no nie, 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 nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. No, to trzeba w jednym momencie musi właśnie być e, taka ściana tutaj. Ten miecz był polecany w poradniku, ten Shisui, więc dlatego go użyłem. Podobno y, nie warto używać niczego, co zadaje obrażenia w czasie, więc no, jestem zmuszony, żeby <laughs> jakoś to wykombinować. Jeszcze nie mam pomysłu, co mam tu... Znaczy, wiecie, to na papierze to się wydaje bardzo proste. Masz załatwić sześć mobków w jednym momencie yy, i w sumie to tyle, ale no niestety nie jest to takie łatwe, jak się wydaje. Dobra, uwaga, czas na chwilę prawdy. Używamy jednego skilla, jest. Dobra, yy, popełniłem taki błąd, już tłumaczę, że biłem z lewego przycisku, a powinienem tylko i wyłącznie ze skilli Excellent, także mm, drugi etap naszego questa został wykonany. A, i zapomniałem powiedzieć o tym, że popełniłem ogromny błąd, bo ja tak naprawdę tej gitary kompletnie nie potrzebuję, bo ja byłem przekonany, że ta y, właśnie gitara to jest y, broń na blisko, że nie wiem, bijesz po prostu z gitary. Okazuje się, że to jest broń, a jeżeli zobaczymy sobie moje statystyki, to możemy zobaczyć, że ja kompletnie nie mam rozwiniętego tego, więc tak naprawdę poświęcam ten czas tylko po to, żeby dodać item, którego kompletnie nie będę używał. Nawet nie będę mógł go przetestować, bo on będzie bardzo mało bił. Więc dlaczego to robię? W sumie nie mam zielonego pojęcia, ale y, kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to pójście... Oj, gdzie ja się teleportowałem? Dobra, to było mega dziwne.
Ale tutaj gdzieś powinien być duch, możliwe, że... Okej, czy to się jakoś otwiera? Co, co tu trzeba zrobić? A, dobra, zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Będziemy musieli klikać na znak tam, gdzie jest więcej grobów. Czyli na przykład tutaj mamy trzy groby, tutaj mamy o wiele więcej, więc klikamy sobie na ten znak. E, tutaj możemy zobaczyć, że raz, dwa, trzy, okej, sześć, no to na pewno tu jest więcej grobów i tak dalej, i tak dalej. I chyba jeżeli jest taka sama liczba, no to wtedy nic po prostu nie klikamy. Tutaj zobaczmy, po tej stronie jest więcej grobów, tutaj mamy trzy, tutaj mamy cztery, także klikamy. Mam nadzieję, że to zadziała. I uwaga, pyk. Okej, kliknięte jest. Nie wiem, czy ja muszę z kimś teraz porozmawiać? Dobra, nie wiem, to było dziwne, ale y, tutaj po lewej stronie są trzy groby, tutaj są cztery groby i z jakiegoś powodu gra mi zaliczyła, jeżeli kliknąłem, że jest po lewej więcej. Nie wiem, o co chodzi, ale lecimy na kolejny krok. I dopiero teraz, jak widzicie, te drzwi są otwarte, musimy porozmawiać z panem Ghostem. E, cześć, o... Okej, myślałem, że <laughs> będę mógł z nim porozmawiać trochę dłużej, a okazuje się, że nie. I musimy, z tego co rozumiem, iść tutaj i zrobić sobie zdjęcie. Okej, czekajcie. Pyk, piękny print screen. Albo musicie to zapamiętać. Z tego co czytałem, no to po prostu warto sobie zrobić zdjęcie, ponieważ będziemy musieli ustawić pewien mechanizm, który znajduje się tutaj w piwnicy, właśnie mm, odpowiednio tak, żeby coś tam przełączyło się, czy coś w tym stylu. Czekajcie, to jest, o właśnie, to jest tutaj i ja sobie odpalę szybkiego tego screenshota i tam, gdzie mamy żywopłot, będziemy chyba musieli usunąć tę linię, o właśnie tak jak tutaj mam. E, tutaj usuwam sobie linię, tutaj coś będzie, tutaj kolejna linia musi zostać usunięta, tutaj też usunięta i tutaj też usunięta i trzeba będzie je ustawić po prostu mm, w odpowiednim, o, czekajcie, to? O, widzicie, to jedną rzecz musiałem <laughs> dosłownie zmienić, excellent. Dobra, także mamy to wykonane. E, teraz będziemy musieli zrobić chyba coś z kolorami. A, dobra, już wiem, na suficie są rury i musimy ustawić po prostu odpowiedni kolor. Tutaj na przykład jeżeli się obrócimy, to jest to kolor y, niebieski. Jeżeli się obrócimy w tą stronę, no to to będzie chyba wyłączone, tak bym to powiedział, że <laughs> tak ma to wyglądać. E, I tutaj po tej stronie znowu nie mamy żadnego koloru, tutaj mamy czerwony, tutaj damy sobie ten zwykły i na samym początku niebieski. O, o właśnie, jak widzicie, udało się to zrobić. I teraz gratulacje. Właśnie, dostaliśmy gratulacje, tylko musimy chyba teraz podejść do tej maszyny. Mam nadzieję, że to działa. Czy chcę skraftować Soul Gitarę za pięćset kości, dwieście pięćdziesiąt ektoplazmy, jeden y, mroczny fragment i będzie cię to kosztowało pięć tysięcy fragmentów. Znaczy, no jeden ten mroczny fragment. Tak, wszystko mam przygotowane, więc oczywiście klikamy i e, zdobyłem piękną broń, która do niczego mi się nie przyda i wiecie, co, co mi się z tą bronią tylko kojarzy? To, że ludzie stoją em, tam, gdzie się kupuje owoce i po prostu nawalają skillami. To jest jedyna rzecz i ja naprawdę byłem przekonany i w sumie tylko i wyłącznie dlacze-, dlatego chciałem to zrobić, y, że to będzie po prostu broń, której będę używał sobie. A okazuje się, że to jest broń.
palna, a ja no nie mam builda, więc fajnie, że udało się to zdobyć, ale tak naprawdę po co mi to? Po, po, po co ja poświęciłem tyle czasu, żeby zgrindować te itemy i tak dalej, i tak dalej. No z drugiej strony zdobywam, wiecie, sobie mm, wszystkie, yy, przynajmniej chcę zdobyć większość albo wszystkie bronie, więc niby to jest spoko, ale no nie zmienia to faktu, że mogłem spożytkować ten czas na przykład na zrobienie czegoś innego. I żeby nie było, kupimy owoc. Tak, to jest y, ostatnio bardzo, bardzo mm, rzadka rzecz i chcę jeszcze zobaczyć jedną rzecz. O, czekajcie, po ile ja będę bił? Po osiemnaście ja biję. Soul Shaker El Diablo. Oj. Żałuję, że nie można za, ym, za darmo sobie resetować punktów. To by było spoko, bo ja oczywiście te kody wszystkie już wykorzystałem na reset punktów, więc nic tutaj nie mogę zrobić. No ale nie zmienia to mm, faktu, że no, ja nie mam build pod to. O, tutaj <laughs> Death King. Ja mam w ogóle jakieś kości? Może coś mi jeszcze tam zostało? Tak, pięćdziesiąt siedem kości. Możemy sobie zmienić. Okej, zobaczymy. Mam pięćdziesiąt siedem kości i uwaga, dostałem dwieście dwadzieścia siedem fragmentów. Tak, właśnie, właśnie tego, właśnie, właśnie tego tutaj oczekiwałem. Także weźmy sobie, zmieńmy mm, nasz przedmiot. No mówię, zdobyłem tą gitarę, ale dopiero dzisiaj rano, przed nagraniem tego odcinka, yy, wyczytałem, że to jest kategoria gun. I tak mówię, nie, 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 niemożliwe. I ja mówię, dobra, już zacząłem nagrywać ten odcinek, to po prostu go dokończę, także no macie przynajmniej poradnik, jak to zrobić, jeżeli ktoś by chciał. No troszeczkę trzeba pogrindować, wiadomo, ale teraz, czekajcie, bo ja szukam mojej ulubionej czapki ostatnio. O właśnie, Pilot Helmet, cyk, i teraz oczywiście jesteśmy o wiele, wiele szybsi. Ostatnio też na Seabistach, jak byliśmy z widzami, wydropiłem Top Hata. Um, no spoko, jakby kolejny przedmiot, który gdzieś tam będzie używany, być może. I dobra, pójdziemy sobie tutaj. Zobaczcie w ogóle, jaki jestem mega szybki. To jest naprawdę game changer dla mnie, że jak gdzieś potrzebuję się dostać, cyk, cyk, od razu sobie zakładam ten przedmiot i jest naprawdę spoko. I z jednej strony chciałbym dostać fajny owoc, ok? Wiadomo, tak, tak to działa, ale z drugiej strony, jako że prowadzę tą serię na shortsach i codziennie się pojawiają filmiki, jak tam kupuję owoce, to nie chciałbym, naprawdę nie chciałbym trafić na przykład Kitsune. Wiadomo, że nie trafię Kitsune, ale jakiegoś takiego lepszego owocu też. Chociaż wiecie co, nieważne, to, to, to nie, nie ma znaczenia, jaki owoc trafię, jakiego nie trafię. Ważne, że udało się zdobyć tą e, gitarę. O, tutaj ona jest, widzicie, gun. No właśnie. Ale no ładnie wygląda, nie? Na, nawet dlatego warto było to zrobić. Próbuję się przekonać, że było warto poświęcać tyle czasu na właśnie zgrindowanie tego. No a najlepsze jest to, że tam, jak sobie poczytałem komentarze, to rzeczywiście mi ludzie pisali, że to jest broń, po co ci ta broń, nie? Ale no, no było za późno, po prostu. Już niestety wszystko zostało, wszystko zostało zrobione. Cyk, o, idziemy. Najpierw zobaczmy, jakie w ogóle są owoce dzisiaj. Pam, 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 pam. Mm, o, mamy lighta, spoko, ale jeżeli chodzi o resztę rzeczy, no to bieda bym powiedział. A teraz czas na coś, Czas na fajny owoc po prostu. Quake Fruit! Ej, Quake Fruit akurat jest git. Jakby to, to jest, to jest nap- naprawdę spoko owoc. I chyba go nie używałem, ale on go kosztuje w miarę dużo. Store oczywiście sobie weźmiemy. I jeżeli sobie zobaczymy tutaj, no to mamy. Mamy dwa razy Quake Fruit. E, Jak widzicie, tak wyglądają moje wszystkie owoce. Dragon czeka na reworka, Spirit, Venom, no i tutaj cała reszta. Tego mamuta trzeba by było rozdać na jakiegoś giveawaya, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów i do zobaczenia za parę dni.